Jakie nowości wnosiły kolejne wersje tych topowych iPhone'ów? Pierwszy telefon Apple'a debiutował w 2007. Bez fizycznej klawiatury, bez obsługi flasha i tylko w abonamencie. No i był pieruńsko drogi, ale za to miał 3,5 calowy wyświetlacz multitouch i pokochał go cały świat. Co z kolejnymi modelami? iPhone 3G dostał, jak wskazuje nazwa, modem 3G, a wraz z nim GPS-a i to dopiero w nim pojawił się sklep App Store. iPhone 3GS, gdzie S to skrót od Speed, dostał szybszy modem 3G, szybszy procesor i więcej pamięci. iPhone 4. Nowy projekt obudowy ze stalową ramką, szkłem na pleckach i wyświetlaczem Retina Display. W obudowie pojawił się tu chip Apple A4, a system iPhone OS zastąpił iOS 4. iPhone 4S wyglądał podobnie do czwórki, ale dał nam Siri. iPhone 5 przyniósł z kolei większy 4-calowy ekran panoramiczny, złącze Lightning, modem LTE z gniazdem na karty nano SIM. iPhone 5S dorzucił do tego skaner linii papilarnych oraz 64-bitowy procesor, a obok niego pojawił się rodzynek w postaci tańszego iPhone'a 5C z plastikową budą i bebechami z piątki. iPhone 6 to odświeżona aluminiowa obudowa z 4,7-calowym wyświetlaczem z NFC i obsługą Apple Pay. Do tego pojawił się też 5,5-calowej wersji z plusem. iPhone 6s dorzucił do tego 3D Touch, podczas gdy iPhone 7 zabrał mini jacka, za to w wersji z plusem pojawił się drugi obiektyw, portretowy. iPhone 8 wróciły do szkła na pleckach, co pozwoliły wprowadzić w obu wersjach bezprzewodowe ładowanie Qi. 2 miesiące po ósemkach pojawił się iPhone X w jednym rozmiarze, z dwoma aparatami, stalową ramką oraz niemalże bezramkowym 5,8-calowym wyświetlaczem OLED, notchem i Face ID. Niecały rok później iPhone XS ze SIM-em, a obok niego 6,5-calowy iPhone XS Max oraz tańszy 6,1-calowy iPhone XR z jednym aparatem, panelem LCD i ramką z aluminium. iPhone 11 był następcą XR z podwójnym aparatem, ale tym topowym telefonem był iPhone 11 Pro z trzecim obiektywem, ultraszerokokątnym. Do tego był 11 Pro Max i wszystkie trzy dostały chip Ultra Wideband. iPhone 12 miał już z kolei OLEDa oraz drugą wersję postaci iPhone'a 12 mini. W nich oraz w iPhone'ach 12 Pro i 12 Pro Max dodano usługę MagSafe'a i Qi 2, ceramiczne szkło oraz modem 5G. iPhone 13 i 13 mini były ciut szybsze, w iPhone'ach 13 Pro i 13 Pro Max pojawił się 120 Hz ekran ProMotion. iPhone 14 również niewiele różnił się od poprzednika, ale zamiast mniejszego iPhone'a 14 mini dostaliśmy tu większego iPhone'a 14 Plus, podczas gdy oba iPhony 14 Pro dostały dynamiczną wyspę, Always on Display i 48-megapikselowy aparat. Wszystkie cztery iPhony 15 przyniosły z kolei USB-C, a do modeli Pro zawitała też tytanowa ramka oraz Action Button. W przypadku wszystkich szesnastek doszedł kolejny guzik, czyli sterowanie aparatem oraz obsługa Apple Intelligence, no i modele Pro znów ciutkę urosły. Tylko czekać na to, co Apple wymyśli w tym roku.